Simon, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, zakupimy sobie maksymalnego serwer lucka na godzinę czasu, żeby zdobyć jak najlepszego Secret Brainrota. A kto wie, może nawet trafimy O G Strawberry Elephanta. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużenia strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I tak, widzowie, zdaję sobie sprawę, że jest nowa craft maszyna, ale spokojnie, spokojnie, zacząłem już odcinek, gdzie craftuję tutaj te brainroty, tylko uwierzcie mi, to nie jest proste, naprawdę niektóre brainroty do zdobycia tutaj są mega ciężkie, więc prawdopodobnie odcinek, gdzie zdobywam brainroty z nowej maszyny, wstawię jutro, a dzisiaj taki bardziej luźniejszy odcinek, gdzie wydamy sobie dwa i pół tysiąca robuxów. Ponieważ wstałem rano, w sumie teraz jest rano tak naprawdę i coś mnie wzięło przeczucie, że dzisiaj mam to kupić. Tak, dzisiejszego dnia, nie jutro, nie wczoraj, dzisiaj mam to kupić, bo może mi się coś ciekawego zrespić. Zobaczymy, czy moje przeczucie ma sens, czy moje przeczucie jest jednak bez sensu. Także co, wchodzimy w sklep, wydajemy pierwsze dwieście czterdzieści dziewięć robuxów. No, na szczęście na koncie jeszcze trochę zostało, więc możemy sobie kupić. I my dokupujemy tutaj za tysiaka. Co śmieszne, zrobimy sobie lekkie porównanie. Nie będę kupywał tu od razu na godzinę, tylko kupię sobie na tym serwerze na pół godziny laka. I później pójdę na inny serwer pana Kasztanka prawdopodobnie i tam też kupię laka. Porównamy sobie, czy ta gra jest R N G, czy po prostu moje konto ma P H, a pan Kasztanek jest fartowny, więc co, lak kupiony, sprawdzamy, co tutaj dostaniemy. I powiem wam szczerze, że ja tu będę z wszystkiego praktycznie zadowolony pierwszy raz. Tak, nie będę narzekał na Brainrot Gody, ponieważ teraz mnóstwo Brainrot Godów jest potrzebne właśnie do tej craft maszyny i przed chwilą żyrafa Celestra się zrespiła, gdzie pierwszy raz ją wezmę chyba sobie do bazy, bo potrzebna jest na Trenostruzo Turbo cztery tysiące. A co obecnie mamy w maszynie do zrobienia? No powiem wam tak, ciężkie rzeczy, same ciężkie rzeczy, więc teraz sobie nic niestety nie zrobię. I jeżeli chodzi o ostatni admin abuse, bo widziałem, że było mnóstwo TikToków tak naprawdę, to nie tylko ja miałem takiego pecha, wiadomo, były pojedyncze osoby, które miały farta, ale ogólnie nie dość, że ten admin abuse był troszeczkę popsuty, serwery nie działały, to jeszcze przy okazji od Indin Dun, ciebie też potrzebuję, chodź do bazy, to jeszcze nic mi się nie zrespiło i może dlatego też kupuję tego laka, że mam taki niedosyt, że z dywanika nic nie dostałem. Taki lekki, wiecie, niedosyt malutki. No ale spokojnie, dzisiaj trafiam tak naprawdę albo O G Strawberry Elephanta, albo przynajmniej Dragon Cannelloni. To jest mój cel tak naprawdę. I powiem tak, mija pierwsze piętnaście minut z maksymalnego serwer laka i pokazuję wam, co udało mi się obecnie dropnąć. No powiem tak, Girafa Celeste, Odin Din Dun oraz Golden Lucky Block wersji mitycznej. Nie jest to za dobry drop, aczkolwiek wyjątkowo się nie denerwuję. Troszkę wcześniej, czy nie, z dwa tygodnie temu, trzy tygodnie temu, troszkę zły byłbym na ten drop, ale po tym jak paru moich widzów dropnęło Garamę, Dragon Cannelloni i tak dalej na laku cztery iks, wiem, że to jest czysta R N G, że raz może mi się coś mocnego zrespić, raz nie. Więc teraz powiem wam szczerze, że nawet jak nic nie dropnę, nie będę zły i za tydzień też kupię laka, bo to jest tak jakby to powiedzieć rutyna troszeczkę dla mnie. Co tydzień muszę kupić maksymalnego serwer laka i wierzę, że w końcu, nie wiem, po tygodniu, miesiącu, półtorej miesiąca dropnie mi coś niesamowitego z tego dywanika.
Póki co możemy otworzyć tego Golden Lucky Blocka, bo czemu by nie? Let's go, zobaczmy, co tutaj dostaniemy, czy tu będzie pan mózg. No niestety, niestety, zebra, zubra, zebra linii. Nie jest to za dobry drop, więc idziemy śledzić dalej dywanik. Może zaraz coś tu się pojawi, bo od ponad dziesięciu minut nawet nie było żadnego tutaj Brainrot Goda. I let's go, dobra, to jest to, o czym mówię, co my tutaj mamy? Secret Lucky Block, dobra, to jest właśnie to, co ja lubię. Dawno go nie widziałem, raz w życiu mi się zrespił. Teraz jest drugi raz, kiedy dostajemy Secret Lucky Blocka, którego sobie na pewno dzisiaj otworzymy. I to właśnie lubię w tym lucku, że raz może nic nie polecieć, DroverQ będzie płakał, DroverQ będzie zły, że stracił Robuxy, a raz poleci właśnie jakiś Secret Lucky Block i dzięki temu tak naprawdę zaoszczędziliśmy troszkę Robuxów, bo dokładnie dwa tysiące czterysta, więc można powiedzieć troszeczkę, no może nie idealnie, ale troszeczkę można powiedzieć, że zwrócił nam się ten maksymalny server luck. Ile trzeba czekać? trzydzieści minut, żeby go otworzyć. Dobra, co my mamy tu szansę zdobyć? Mamy oczywiście szansę na żółwia, no nie chciałbym go, hotspota mamy szansę, Esoka, no i tego na jednym procencie, którego jeszcze nie udało mi się zdobyć. Więc na niego będziemy polowali. Szkoda tylko, że nie ma żadnego tutaj, wiecie, trade'a na tym, szkoda, że nie ma żadnej tak naprawdę mutacji, galaksji i tak dalej. A Galaxy Event zaczyna się za czterdzieści pięć minut, ale trudno, nie będę narzekał, ważne, że poleciał. Okej, kolejny Brainrot God, tylko troszkę rzadszy bym powiedział, jest Kakasito Satalito wersji Golden. Witam cieplutko, przyjacielu, chodź do bazy, ty też się przydasz do nowej crafting maszyny. Fajny Brainrot, ogólnie powiedziałbym, że to jest jeden z takich lepszych Brainrot Godów moim zdaniem, pod względem oczywiście wizualnym, ładnie on wygląda, naprawdę bardzo fajnie. I ogólnie zostało tak naprawdę pięćdziesiąt sekund tego lucka na tym przynajmniej serwerze i powiem tak, jak jeszcze nie narzekam, bo wyleciał Secret Lucky Block, tutaj jest bardzo fajnie, tak narzekam na Brainrot Gody, czajcie to? Kiedyś narzekałem, że leciały Brainrot Gody, a teraz narzekam, że one nie lecą, bo wyleciały dosłownie trzy przez pół godziny. To jest tak naprawdę bardzo mało, bo nieraz przez pół godziny leciało ich piętnaście, więc no, no średnio bym powiedział, zwłaszcza że potrzebuję żyrafa Celestre, tak, potrzebuję, żeby zrobić Trenostruzo Turbo cztery tysiące. Już miałem powiedzieć trzy tysiące, małą pomyłkę tutaj zrobić, ale cztery tysiące. Więc jeżeli chodzi o ten drop, na pewno nie będę narzekał, bo jest Secret, Secret jest ważniejszy niż Brainrot Gody, mityki i tak dalej, aczkolwiek powinno być trochę więcej Brainrotów moim zdaniem, zdecydowanie więcej, bo tak naprawdę mamy raz, dwa, trzy Brainrot Gody i jednego Secret Lucky Blocka. Plus tutaj Mythic Lucky Block, ale on mi się po prostu zrespił, więc jego nie liczę, a luck póki co się skończył. Więc co, idziemy tak naprawdę zaraz zmienić serwer, tylko jeszcze zobaczymy, co będziemy mieli nowego w craft maszynie. A i przy okazji, jakbyście pytali, co jest potrzebne na ostatniego rebirfa, czyli rebirfa numer piętnaście, już wam mogę powiedzieć, bo mam na jednym koncie czternasty rebirth. Słuchajcie tego, jak jeszcze postać nie jest ciężka do zdobycia, bo jest ogólnie ten ołówek potrzebny, tak tutaj mega dużo waluty wymagają, bo pięćset trylionów, czajcie, to pięćset trylionów. Więc żeby zdobyć pięćset trylionów, to będziecie musieli posiadać jakiegoś mega potężnego secreta, albo parę secretów tak naprawdę i awczyć kilkadziesiąt godzin, obstawiam. Więc no, na pewno nie jest to proste, w międzyczasie tak naprawdę tutaj refreshuje nam się fuse maszyna, w sumie nie fuse, jest, zapomniałem, zostało zmienione craft maszynę, craft maszyna. No i zobaczmy, co tym razem mamy do zdobycia. Okej, Bandito, Axolotito i Los Nubinis. Dobra, to są takie łatwiejsze rzeczy tak naprawdę. No ale niestety, secret dalej ten sam. Póki co zmieniamy serwer, kupujemy nowego serwerlaka. I wiecie co? Miałem wejść tak naprawdę na serwer pana Kasztanka, ale wpadłem na pomysł, że kupię sobie serwerlaka na, na tutaj serwerze jakiegoś mojego widza. I wypadło mi na Hermeska, więc wejdźmy sobie na prywatny serwer Hermeska. Pozdrawiam cię, Hermesko, jeżeli to oglądasz. No i zobaczmy, czy ty masz farta na tym swoim prywatnym serwerze. Let's go, wchodzimy w shopping i znowu te robuxy trzeba wydać. Ej, boli to, jak one ubywają, boli to bardzo. Powinno być ogólnie pierwszy za dwieście pięćdziesiąt robuxów, kolejny za tak naprawdę, nie wiem, siedemset pięćdziesiąt, żeby łącznie to tysiąc kosztowało, a nie tysiąc dwieście pięćdziesiąt, ale okej. Bez przedłużania wydajemy, droverku, nie narzekaj, tylko kupuj. I znowu trzydzieści minut patrzymy, co tutaj się będzie respiło. I ledwo wbiłem i już mamy tripi, tropi, tropa, tripa. Witam ciepło, kolejny brainrot god do kolekcji. No, możliwe, że serwer widza będzie tutaj oddawał niesamowicie. Zobaczymy, zobaczymy, póki co jest git. I od razu tralalita, tralalala wersji Diamond. Ej, dobra, ten serwer naprawdę jest jakiś mega O P. O co tutaj chodzi? Okej, tym razem żyrafa Celestra, ale powiem wam, że cieszę się z niej bardziej niż jakiegokolwiek innego Brainrot Goda, bo akurat jej potrzebowałem niesamowicie. Więc zapraszam, zapraszam cieplutko do bazy. I okej, mamy kolejnego Brainrot Goda i nie tylko jego, bo tak naprawdę w tym czasie jeszcze zrespiły mi się bodajże dwa, o ile się nie mylę. Chyba dwa albo jeden, na pewno Tralalelita i nie wiem, czy coś tu jeszcze miałem, czy nie miałem, no nie wiem, teraz jest kolejny przy okazji. A zostało tylko osiem minut laka. Czyżby mój serwer okazał się bardziej szczęśliwy niż serwer widza? No nie wiem, nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Przypomnę, że tam dopiero chyba po piętnastu minutach zrespił się secret. Może tutaj też trochę trzeba czasu. Tylko że mi już czasu powoli brakuje, bo zostało osiem minut serwer laka. Już trzeci raz niestety nie będę dokupował. Zobaczymy, osiem minut czekamy. No i zostały niecałe dwie ostatnie minuty naszego serwerowego laka. Póki co wam powiem, że na pewno serwer xDroverka bardziej oddaje, bo tutaj może i faktycznie było więcej Brainrot Godów, ale zero dosłownie secretów. Niestety dzisiaj ten serwer nie oddał, przy okazji wybiła godzina jedenasta, możemy sobie zakręcić kołem tutaj fortuny, czyli Galactic Spinem. Zobaczmy, co dostaniemy. jeden kropka trzy miliona, to nawet nie ma co patrzeć. Wejdźmy do craft maszyny, co my mamy tutaj do zdobycia. Ej, mamy mega łatwego tutaj tak naprawdę secreta, tylko do niego są potrzebne Odin Dinduny. Niestety, jak widzicie, nie respiły mi się, jeden mi się dosłownie zrespił, więc to mnie boli. Orkalita, no dobra, coś takiego mamy. Może być, może być. Póki co ostatnia równa minuta laka, więc chyba robimy podsumowanie, bo wątpię, że coś się zrespi tak naprawdę. Troszkę straciłem tutaj wiarę, aczkolwiek nie będę narzekał, nie będę narzekał, nie ma co narzekać, bo wiadomo, jest to czyste R N G, raz wam może się coś potężnego zrespić, raz wam może się nic nie zrespić, zresztą u mnie nieraz widzieliście, jak nic się nie respiło. A dzisiaj zdobyliśmy troszkę Brainrot Godów tak naprawdę. Jedyne co narzekam, że nie poleciało trochę tych więcej od Dindindunów, bo bym sobie secreta skraftował, ale mamy na pewno secret Lucky Blocka, którego zaraz sobie otworzymy. Tylko już tak do końca zobaczmy w stuprocentowo, że nic się na pewno nam nie zrespi. Zostało dwadzieścia sekund, więc ostatnie parę tutaj szans mamy. Mamy ta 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 saur. Ty nie jesteś, kolego, na pewno secretem.
Cappuccino Assassino, no niestety również nie. Team Cheese, fajny ziomal, lubię go, jest moim kolegą prywatnie, ale no niestety i tak ty nie jesteś też secretem. Mamy mityka nowego, mamy drugiego mityka i teraz tutaj secret na zakończenie. No to niezły secret, droverku, no to niezły secret. I oficjalnie skończył nam się serwer lag, czyli oficjalnie godzinę czasu spędziliśmy. Podsumowując, na godzinę czasu zdobyliśmy, uwagę, jednego, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć brainrot godów i z tego co wiem jednego pominąłem, więc dziesięć brainrot godów. Jakbyście pytali, jakiego pominąłem, był to zwykły Cocofanto Elefanto, więc tutaj nie ma co tak liczyć, plus mamy jednego secretnego Lucky Blocka. Nie jest źle, nie jest źle, oceniłbym ten drop jako takie siedem na dziesięć. Więc otwórzmy sobie Secret Lucky Blocka i zobaczmy, co trafimy. Let's go, let's go, może tutaj jakiś esok, może toilet, uwaga, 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 ojej, jej, jej, jej. Tortugini, Tortugini. Najgorszy drop, jaki był tylko możliwy. Na to czekałem tyle czasu, żeby go otworzyć. No trudno, trudno się mówi, siedemdziesiąt pięć procent na niego, no to się nie dziwię, że wyleciał. Ale cóż, mówi się trudno, może następnym razem będziemy mieli zdecydowanie lepszy drop. Póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Dzisiaj niestety bez konkursu, bo wam powiem, że w bazie mam zero secretów, czy to na tym koncie, czy na drugim koncie. No totalna bieda, jak to się mówi, totalna bieda jest u mnie, więc dzisiaj mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Mam nadzieję, że jutro uda mi się zrobić zdecydowanie lepszy konkurs. Na zakończenie też macie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, dodałem cię znajomych, przyjmij mnie i zgłoś się do mnie w prywatnej wiadomości na Robloxie. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Jeżeli chodzi o craft maszynę, prawdopodobnie jutro lub pojutrze, chociaż bardziej jutro wstawimy sobie odcinek, gdzie craftowaliśmy właśnie nowe brainroty, więc oczekujcie. A ja póki co bardzo dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności, w której godzinie to oglądacie. Ja na ciebie będę zmykał i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i papatki, elo elo, puu!